Bardzo się cieszę, że mój sport jest coraz bardziej popularny w Polsce i, i że w ogóle sport w Polsce ma się tak pięknie. Dziękuję.
Tak, tak.
Bardzo dziękuję.
Gratulacje i bardzo proszę, to dla ciebie.
Dziękuję. Dziękuję wszystkim czytelnikom za oddane na mnie głosy. Pozdrawiam.
No niesamowicie fajny rok, e, bardzo obfity w sukcesy. Także no niesamowicie się cieszę, że kibice gdzieś tam też dostrzegli e, nasze osiągnięcia z igrzysk. To, to bardzo miłe.
Mam niewątpliwy zaszczyt i wielką przyjemność przekazać tę oto statuetkę Janowi Krzysztofie Dudzie, zwycięzcy pierwszego plebiscytu As Sportu Interii dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nasz arcymistrz szachowy pokonał, w pokonanym polu zostawił wielu znakomitych sportowców. Pokazał, że należy do plejady najwybitniejszych, najwspanialszych sportowców Polski. Zasłużenie zwyciężył w tym plebiscycie. No i cóż, chyba mogę tak powiedzieć. Asie sportu. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dla mnie wielki zaszczyt otrzymać um, tę statuetkę Asa Sportu Interii. Um, ale przede wszystkim cieszę się, że szachy stają się coraz popularniejsze w Polsce, można powiedzieć, wchodzą do mainstreamu i że w ogóle um, takie, takie rzeczy, że um, jestem w stanie wygrać z tak znanymi sportowcami jak Kamilem Stochem na przykład, czy Robertem Lewandowskim, no, um, są dla mnie dużym wyróżnieniem i um, bardzo się cieszę, że um, mój sport jest coraz bardziej popularny w Polsce i, i że w ogóle sport w Polsce ma się tak pięknie. Dziękuję.
W plebiscycie As Sportu Interii dwa tysiące dwudziesty pierwszy Jan-Krzysztof Duda w pokonanym polu zostawił wielu sportowców. Rywalizacja była zacięta. Najpierw było głosowanie ogólne na wszystkich sportowców, później były rundy play-off i w każdej rundzie Jan-Krzysztof Duda wygrywał. Co pan czuł, przechodząc z rundy na rundę, bo był pan bardzo mocno zaangażowany w, w ten plebiscyt?
No, oczywiście bardzo się cieszyłem, będąc coraz dalej w drabince. No ja muszę przyznać też, że um, wtedy, wtedy też grałem, byłem na zawodach, więc tak jednym okiem, nazwijmy to, śledziłem. Bardzo się cieszę też, że um, jakby społeczność szachowa się obudziła, bo um, wbrew pozorom jest ona dość liczna, ale też bardzo konserwatywna i zamknięta. Więc um, no oczywiście no to jest bardzo miłe, e, bardzo miłe doświadczenie, przeżycie i um, I cóż, życzę też tego innym szachistom.
Proszę mi powiedzieć, jakby pan mógł podsumować rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaki to był dla pana rok?
Znaczy, to był najlepszy rok w mojej karierze. Wygrałem Puchar Świata, zostałem wicemistrzem świata w szachach błyskawicznych, rzutem na taśmę, tak na samej końcówce dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc um, no zdecydowanie był to najlepszy rok, ale e, mam też nadzieję, że przyszłość będzie jeszcze jaśniejsza dla mnie.
W czerwcu najważniejsze chyba zawody w pana karierze, turniej pretendentów.
E, tak, to um, będą zdecydowanie najważniejsze zawody, ale też um, no, znaczy cel, celem tych zawodów jest wygranie, bo jest bardzo duża różnica między pierwszym a drugim miejscem. E, znaczy tylko zwycięstwo się liczy, można powiedzieć. E, no też jestem świadomy, no, że jestem e, bardzo, bardzo niedoświadczony. Też jestem pierwszym Polakiem, który kiedykolwiek brał udział, czy będzie brał udział w tego typu zawodach. I, no i też jestem, znaczy no wiem, że na pewno popełnię kilka błędów, tak, na, że to jest to nie do uniknięcia jakby sferze przygotowań, tak, do tego turnieju, więc no mam nadzieję jednakże, że jakby flow, tak, i już moje doświadczenie zdobyte na innych zawodach spowoduje, że będę stanowił bardzo duże zagrożenie dla wszystkich i, i realnie będę walczył o pierwsze miejsce. Więc e, reasumując tak, e, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był bardzo dobry dla mnie, najlepszy, ale, e, ale jeszcze, mam nadzieję, że przyszłość będzie e, jeszcze lepsza.
Szachiści trenują nie tylko przy szachownicy. Szalenie istotne jest też trenowanie nie tylko umysłu, ale trenowanie ciała. Mam w związku z tym pytanie, jak wygląda taki trening fizyczny i czy podczas tego treningu, nie wiem, podczas na przykład biegania słucha pan jakiejś muzyki?
E, tak, znaczy dwie moje koronne, że tak wyrażę, aktywności fizyczne e, to bieganie i pływanie. E, generalnie myślę, że trenowanie sportów wytrzymałościowych ma większy sens dla szachistów, ponieważ no, na tym gra w szachy niejako polega, prawda? Partie w szachach klasycznych są bardzo długie, jedna partia może trwać siedem, nawet siedem i pół godziny, więc a takich rund jest, nie wiem, dziewięć, jedenaście, trzynaście, zależnie od turnieju. I no i w najprostszych słowach chodzi o to, aby być w stanie utrzymać poziom koncentracji w miarę zrównoważony. Oczywiście jest to niemożliwe, tak, wiadomo, z, z punktu widzenia fizjologicznego, no ale tak, żeby nie było jakichś wielkich skoków uwagi i, um, no i dlatego właśnie ludzie trenują przede wszystkim, um, znaczy te, też, też uzupełniają jakby trening szachowy aktywnością fizyczną, no oprócz tego, że jest to też jakiś tam e, sposób, nie wiem, e, forma relaksu, tak, no bo wiadomo, e, nie trzeba siedzieć, można się poruszać, nie wiem, zobaczyć chociażby otoczenie, tak, <laughs> w jakim się żyje, gdzie się biega, więc No więc to, to, są, to są właśnie dwie dominujące aktywności. Tak, lubię też słuchać muzyki biegając, w ogóle lubię muzykę. Generalnie jest to bardzo zależne od nastroju w moim przypadku. I no jest to muzyka, no, można powiedzieć, niemal bardziej każdego rodzaju, od, od klasycznej do, nazwijmy to, najbardziej obciachowych.
W każdej dziedzinie życia, nie tylko w dziedzinie sportu, potrzebny jest też odpoczynek, potrzebna jest regeneracja. Jakie plany na urlop w najbliższym czasie?
Um, jeszcze nie zdecydowałem. <laughs> Znaczy teraz mam bardzo e, ważny oczywiście epizod związany z tym turniejem pretendentów i też przygotowaniem e, adekwatnym do tego turnieju, więc um, raz jak, e, że jak się ten turniej pretendentów skończy, tak, to wtedy będę się zastanawiał nad życiem e, i w sensie jak odpocząć <laughs> od takich ciężkich treningów, bo um, niewątpliwie będzie to, już jest najcięższy okres w moim życiu, w sensie e, też jestem osobą, która bardzo lubi rywalizację, więc granie w szach sprawia mi dużo frajdy, ale trenowanie już niekoniecznie. E, bo to jest praca taka ściśle analityczna, z komputerami, więc trochę przypominająca pracę naukowca niejako. I mm, mówiąc dla ludzi, którzy jakby nie wiedzą, jak to wygląda, jest to bardzo nudna de facto praca i taka nużąca, więc um, myślę, że jakiś tam relaks, e, jakieś wakacje na pewno się przydadzą.
Ja wiem, że to nie jest złoto olimpijskie, to nie jest złoto Mistrzostw Świata, ale to jest nagroda czytelników za medalową pozycję w plebiscycie As Sportu Interii. Bardzo serdecznie gratuluję, ludzie na ciebie głosowali, ludzie cię docenili, więc mam nadzieję, że też znajdzie miejsce ta, ta statuetka, tak, tak, dla ciebie.
Znajdzie przynajmniej coś innego, <laughs> a nie medal. Bardzo dziękuję.
Gratulacje i bardzo proszę, to dla ciebie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim czytelnikom za oddane na mnie głosy. Pozdrawiam.
Anito, to jest nagroda za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i tak jak patrzę na twoją karierę, długą, bogatą, okraszoną medalami, to nie wiem, czy ten dwudziesty pierwszy rok był, nie był jednym z najbardziej niesamowitych w ogóle, jaki przeżyłaś, bo, bo wystrzeliłaś po prostu po tej kontuzji w sposób nieprawdopodobny i e, tak się zastanawiam, sport jest między innymi taką dziedziną sportu, która lubi hierarchizowanie i gradację. Co pierwsze, co drugie, co trzecie. Ten medal w Tokio jest takim numerem jeden wśród tych złotych medali?
Tak, każdy medal ma swoją historię, jednak ten, muszę powiedzieć, że najtrudniej było go zdobyć, przez to, że, że byłam po kontuzji, po prawie dwuletniej przerwie od startów. Wracałam, nie wiedziałam, czy co będzie w Tokio, bo początek sezonu był, nie był ciekawy, ale to mnie nie przerażało, bo widzieli, mieliśmy tak po prostu plan treningowy rozłożony, żeby ta forma przyszła na, na ten jedyny dzień. W głowie już było tylko trzeciego sierpnia, finał Igrzysk Olimpijskich, więc e, cieszę się, że naprawdę po przejściach, po, po, tym, po, tym, po tej rehabilitacji nie było to łatwe i miałam dużą motywację do tego, aby z tego dna znowu wrócić na, na szczyt i Na pewno był to też rok taki, który mnie utwierdził w tym, że, że mogę jeszcze kilka lat zostać w sporcie. Cieszę się, że do, dochodzą rywalki. Amerykanki w zeszłym roku super zaczęły rzucać. Pojawiła się druga dziewczyna w historii, która przerzuciła magiczną granicę osiemdziesięciu metrów. To jest po prostu kosmos, żeby...
Wylatują dopingowiczki.
Tak, no to, to już, to już myślę, że temat chyba wyczyszczony i w najbliższym czasie nie będzie. Nie tylko w mojej konkurencji, ale, ale w sporcie, bo dzieje się dużo w tym temacie. My też non-stop jesteśmy badani i, i to tak powinno wyglądać, żeby tych nieuczciwych po prostu wyrzucać. Zaczęliśmy już sezon obecny, też, też bardzo z dużym przytupem, jeżeli chodzi o moją... O...
Oj, to przepraszam, to skromnie powiedziałaś, bo siedemdziesiąt osiem zero sześć na, w początku w zasadzie maja, no to to jest wynik. Ja zapytam tak, bo, bo ty już nas nauczyłaś, że potrafisz z chirurgiczną precyzją rzeczywiście tą formę przygotować na bardzo konkretny dzień, konkretny wręcz start. Więc teraz pytanie, co ty kombinujesz teraz, skoro rzucasz siedemdziesiąt osiem w maju, tak?
Co dalej? Było to też dla nas zaskoczenie i, i nie ma co ukrywać. Ja lecąc do Kenii chciałam rzucić w granicach siedemdziesięciu pięciu metrów, z tego względu, że wiedziałam na treningach mniej więcej, jak to wygląda. A dlaczego rzuciłam tak daleko? Dlatego, że była super atmosfera na zawodach. Ja kocham kibiców, kocham, kocham kiedy, kiedy mi dopingują.
A zaraz, Kenijczycy lubią sporty techniczne?
I tam tak, okazuje się, że miałam bardzo dużo fanów, to byłam zaskoczona.
Okej.
Do, dostaję po powrocie z Kenii mnóstwo i, e, zdjęć zawodów na Instagramie, maili.
Mhm.
Wiele osób ode mnie chciało numer telefonu. Podałam i też wypisują na WhatsAppie. Ja nie mam z tym problemu, bo jestem osobą otwartą i byłam naprawdę pozytywnie zaskoczona, że, że w Kenii mam, mam tylu fanów. Też nawet nie wiedziałam, że dziewczyny w Kenii rzucają młotem, no bo nie ma co ukrywać.
No proszę, może dołączą, tak.
Nie ma co ukrywać, jest to tylko i wyłącznie sport dla, dla konkurencji długodystansowych. Był jeden rodzynek w oszczepie, <laughs> który, kto był, który zdobył medal mistrza, mistrza świata, natomiast tutaj startowały trzy młociarki, co prawda rzucały tam po czterdzieści parę metrów, ale rzucają i, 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 i to też było dla mnie takie, takie, takie nowe, więc mówię tutaj tylko i wyłącznie kibice.
O.
Też nowa sytuacja, w jakiej się znalazłam, ponieważ no, konkurs zaczął się tak, że yy, ja rzuciłam siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt w, w pierwszym rzucie, Amerykanka weszła dookoła, przerzuciła mnie na siedemdziesiąt pięć i dostałam kolejny zastrzyk energii. Yy, ja weszłam dookoła, rzuciłam siedemdziesiąt osiem. To było coś, czego przez ostatnie lata nie doznawałam na zawodach, oprócz tego ostatniego roku, bo powrót po kontuzji to czy ja przegrywałam Mistrzostwa Polski, czy inne starty, to, to dla mnie nie było w tym momencie najważniejsze, bo była koncentracja na Tokio.
Mhm.
Natomiast tutaj już zdrowa, no, bo sezon przygotowawczy zdrowy cały przetrenowałam i nagle Ktoś mnie przerzuca. To ostatni raz takie sytuacje miałam chyba z osiem lat temu, więc teraz dla mnie jest to teraz zdecydowanie lepszym i już startując na tych zawodach od razu wróciłam do czasów, kiedy, kiedy startowałam z Betty Heidler, kiedy rywalizowałyśmy z Tatianą Łysenko, co prawda ona później na, na dopingu, ale wtedy naprawdę, jeżeli jest rywalizacja, to naprawdę człowiek, organizm może dać jeszcze niestworzone <laughs> przypływy energii.
Czyli potrzebujesz rywalki, która cię tam podkręci trochę. Mhm.
Ja to poczułam, poczułam to w Kenii i teraz e, chwila wyciszenia, wracam do, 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 do przygotowań, lecę, w, wyjeżdżam w, poniedziale, w niedzielę na zgrupowanie do Arłamowa, tam się zamykam, bo chcę przygotować formę na, na najbliższe starty w Polsce, z tego też się cieszę. trzeciego sierpnia e, wystartuję na, na memoriale pani Ireny Szewińskiej w Bydgoszczy. Zawsze meeting dla mnie dobry. W zeszłym roku to był, były, były to zawody, na których utwierdziły mnie, że jestem dobrze przygotowana. siedemdziesiąt siedem metrów, e, trzy tygodnie przed, przed e, Tokio to było coś fantastycznego. No i szykuję się na Stadion Śląski, na memoriał Janusza Kusocińskiego. Tutaj, tutaj chciałabym dobrze wystartować.
A Mistrzostwa Świata, Amerykanki będą u siebie. E, też taka dosyć specyficzna sytuacja, czyli możemy...
Ja lubię, ja się cieszę, ja się cieszę, bo, bo ja, tak jak wspomniałam, uwielbiam rywalizację.
Mhm.
One będą miały e, znacznie łatwiej, bo będą u siebie. E, pytanie, czy poradzą sobie z presją, bo to też będzie dla nich na pewno coś, coś nowego. W zeszłym roku super rzucały, natomiast w Tokio no, nie było im, im tutaj, wydaje mi się, że głowa im nie, nie, nie podała, ale to jest ich problem.
Mhm.
Ja się cieszę, że mam motywację, e, tak jak wspominałem, już kiedyś z psychologiem e, rozmawialiśmy, że e, i to jest też dla mnie taki czynnik motywujący, że na ziemi azjatyckiej e, Chinki e, pobiłam, w Europie to samo, zostaje teraz Ameryka, więc jest cel, żeby w Rosji to samo, w Rosji to samo, więc kolejną potęgę <laughs> trzeba, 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 trzeba pokonać i, i
A, Ameryka. Ale zobacz, ten, ten apetyt, który, który mamy yy, po tym siedemdziesiąt osiem zero sześć, yy, powoduje, że zaczynamy myśleć troszkę jeszcze może o wyśrubowaniu rekordu świata. On już jest na wysokim <laughs> poziomie, ale myślisz, że jesteś w stanie rzucać, nie wiem, tak jak w granicach męskich wyników Szymona Ziółkowskiego czy Pawła Fajdka?
Myślę, że w tym, jakbyśmy mieli porównywać ten sezon i, i, i tamten, no to jest, jest, jestem dużo silniejsza, więcej rzutów oddałam niż po, po kontuzji, bo to był specyficzny powrót do, do tego, aby dojść do tej, do tej formy. W zeszłym roku wiem, ile przepracowałam, żeby rzucić siedemdziesiąt osiem metrów. Wiem, że teraz było zdecydowanie ciężej na treningach, ale no tego są już efekty i, i marzy mi się tutaj, żeby przekroczyć osiemdziesiąt metrów, a, a mówię, jeżeli, jeżeli będą kibice, jeżeli trafię na taki fajny konkurs, że będzie super atmosfera, super motywacja, to jak wiecie, u mnie jest wszystko możliwe. <laughs>
Ostatnie pytanie. Jesteśmy w Poznaniu. Ja pamiętam cię od lat, kiedy tu zaczynałaś w krzakach, pod mostem. Wracasz czasem myślami do tamtych czasów?
A właśnie dzisiaj leciałam samolotem z Warszawy tutaj na, na Impact i y, akurat samolot schodził od, do lądowania ze strony Malty i nad samym mostem Świętego Rocha rzuciłam już na Instagram nawet taki sentyment.
Tam, gdzie ludzie musieli uciekać przed twoim młotem.
Dokładnie, zaznaczyłam na miejscu most Świętego Rocha, gdzie, gdzie rzucałam. Zawsze będę miała sentyment do tego miasta, bo tutaj tak naprawdę zaczęła się, się, się przygoda, wielka praca z trenerem Cybulskim i, i tutaj uwierzyłam, że, że mogę zostać super sportowcem i czego dokonałam już, już na Mistrzostwach Świata w, po kilku latach spędzonych w Poznaniu, po pięciu latach w sumie spędzonych w Poznaniu, zdobywając złoty, złoty medal na Mistrzostwach Świata i bijąc rekord świata.
Maria Andrejczyk, wicemistrzyni olimpijska w rzucie oszczepem, jest także laureatką naszego plebiscytu, plebiscytu Sport Interii As Sportu. W tymże plebiscycie Maria Andrejczyk zajęła trzecie miejsce. Pani Mario, jest mi niezwykle miło wręczyć Pani tę nagrodę od kibiców i czytelników Interii. Chciałem na początek zapytać, jak dużo znaczą dla Pani głosy czytelników, tak duże wsparcie fanów, widzów.
Ojejku, to jest tak naprawdę wszystko, wszystko to, co jest dla mnie najważniejsze poprzez uprawianie tego sportu. No to pokazuje tak naprawdę ogromne wsparcie. Też niesamowicie się cieszę, że wasz plebiscyt wzbudził tak rozgorzałą dyskusję, bo śledziłam to cały czas, widziałam, ile się tam działo w komentarzach. No niesamowicie przede wszystkim fajna zabawa. Mniej istotne są wyniki, bo tak naprawdę uważam, że przefantastyczny rok sportowo jest za nami. Fajne wyniki w wielu dyscyplinach sportu. Tym bardziej no, ogromne gratulacje dla zwycięzcy. Super, że dwie lekkoatletki są na podium. Zaraz za uplasował się Dawid. Także również bardzo fajnie. No niesamowicie fajny rok, bardzo obfity w sukcesy. Także no niesamowicie się cieszę, że kibice gdzieś tam też dostrzegli nasze osiągnięcia z igrzysk. To, to bardzo miłe.
Czy tak liczne wsparcie właśnie kibiców, sympatyków sportu dodaje Wam, sportowcom, Pani też dodatkowej energii, takiego wsparcia yy, właśnie do jeszcze kolejnego wysiłku, kolejnej pracy?
Wsparcia przede wszystkim. Jednocześnie takiej wiary, że no, <laughs> umówmy się szczerze, ja na co dzień rzucam kijem, tak? Już tak generalizując troszeczkę. I, a mimo wszystko to znajdują się osoby, które mi w tym kibicują, które mnie wspierają i to jest bardzo fajne. No, dla mnie to jest, że tak to ujmę, styl życia, bo ja w tym siebie odnajduję. To jest coś, co pozwala mi wydobyć samą siebie w najlepszej wersji, a jednocześnie też widzę, że potrafię jako sportowiec inspirować ludzi, zachęcać, gdzieś tam Pomóc im również odnaleźć ich drogi. Także no, my tutaj wszyscy wzajemnie się wspieramy, taka bardzo fajna symbioza naturalna powstaje. No by tego więcej, oby częściej i obyśmy się jak najczęściej też widywali na stadionach.
Czy śledziła Pani przebieg tegoż plebiscytu? No i też czy jest zadowolona z wyników trzeciego miejsca właśnie w naszym plebiscycie As Sportu?
Och, nie ma na co narzekać, to jest no, świetne miejsce. Z tego, co mi się wydaje, to pierwszy taki plebiscyt, więc wow, fajnie, że w takim inauguracyjnym plebiscycie jestem na podium, to bardzo miłe. No, oby częściej, oby więcej takiej zabawy.